Podobne do autokar ma podobne koła.
Cześć.
No gdzie jesteśmy? Opowiadaj, Piotrze, jak to twoim zwyczajem.
Oczywiście to jest znak.
Ponownie po sześciu latach jesteśmy na granicy polsko-rosyjskiej, na autostradzie.
Zarośnięty krzewami,
Tak. A co się zmieniło? To został usunięty wiadukt, nasi go obcięli.
nożyczkami.
I został
Było pięć kilometrów do naszego samochodu.
uporządkowany
Przeszliśmy w trzydzieści sekund.
teren przyjezdni, dający szeroką perspektywę obecnie. Wszystko widać. Prawdopodobnie są to prace przygotowawcze do otwarcia przejścia granicznego w tym miejscu.
Na stolicy... Jak to się nazywało? A mniejsza o to.
W przyszłości ten teren będzie nosił nazwę Przejście Graniczne Mamonowo dwa, Grzechotki,
Aha.
Grzechotki Mamonowo dwa.
Grzechotki?
No jak od wsi, która nie znajduje się około kilometra stąd, Grzechotki, też na samej granicy.
dawniej Rehfeld. Mniej więcej kilometr stąd znajduje się Deutsch-Tirau, a właściwie miejsce, które zostało po tej miejscowości.
Ciekawe, nie? Pan Piotr Kowalski i pan drugi Piotr i Mikołaj Malak.
Jakubiak.
I to wszystko.
I to wszystko, i do gabloty i powtórz.
To właśnie coraz gorsze wędki tam te mają.
Powtórz, Piotrze, bo jeszcze nie zdążyłem włączyć.
Widać, że ustawiono tutaj nowy znak. Granica państwa, odblaskowy, bo wcześniejszy był całkiem, całkiem odrapany i nic już nie można było przeczytać.
Rzeczy błędy.
Natomiast szlaban jest jeszcze stary.
Tak, tak.
To jest Rzecz,
Na słupie za szlabanem była tabliczka informująca o tym, że się zaczyna przebieg drogi granicznej.
Rzeczpospolita Polska. Jakiś orzeł na czerwonym znaku, biały orzeł, no i z koroną.
Tabliczka ta zniknęła.
Granica państwa, przekraczanie <clears throat> zabronione.
Tutaj widzimy resztki po ostatnim wiadukcie przed granicą. Jeszcze sześć lat temu stał ten wiadukt, został on zlikwidowany, gdyż groził zawaleniem.
Przez Niemców.
Wiadukt ten właściwie nie służył niczemu, nie przeprowadzał żadnej drogi nad autostradę.
Jak to nie służy do zawalenia?
Stał.
Tutaj widzimy te drzewa, które jeszcze zostały. Typowe samosiejki.
No, drzewo oczywiście prawie niedługo spadnie. Widać kawałek. Dlaczego, dlaczego tam jest ten kawałek?